Klaudia Waśko, znana z 9. edycji programu Rolnik szuka żony, wraz z Walentynem, który stał się jej partnerem dzięki udziałowi w tym randkowym show, od 2 lat tworzą wspólny dom na Podlasiu. Po emocjonujących wieściach o planowanym ślubie, para zaskoczyła swoich fanów kolejnymi, równie wspaniałymi informacjami. Klaudia postanowiła podzielić się radosną nowiną: oni spodziewają się dziecka. To ogłoszenie było długo wyczekiwane przez fanów, którzy z niecierpliwością śledzą losy par utworzonych dzięki programowi. Program Rolnik szuka żony ma na swoim koncie wiele udanych związków i małżeństw, jak choćby Ania i Grzegorz Bardowscy czy Joasia i Kamil Osypowicz. Każde kolejne ogłoszenie o zaręczynach czy narodzinach jest gorąco przyjmowane przez społeczność fanów. Klaudia i Valentin dołączają do grona tych szczęśliwców, którzy nie tylko znaleźli miłość, ale teraz rozszerzają swoją rodzinę. Klaudia, choć zazwyczaj niezbyt wylewna w mediach społecznościowych w kwestiach prywatnych, tym razem zdecydowała się na otwartość. W specjalnym odcinku Rolnik szuka żony podzieliła się swoimi uczuciami i emocjami związanymi z ciążą. To niewiarygodne uczucie, gdy w twoim życiu pojawia się nowe, maleńkie istnienie. Jestem pełna nadziei i radości, myśląc o przyszłości naszej rodziny, mówiła wzruszona Klaudia. Valentin, zawsze obecny u jej boku, także wyraził swoje szczęście i wdzięczność za nadchodzące zmiany w ich życiu. Przed kamerami programu Rolnik szuka żony Klaudia Waśko opowiedziała o magicznym momencie, który przeżyła z Walentynem. Wszystko zaczęło się, gdy Klaudia poszła pod prysznic, a jej ukochany dopytywał, jak długo będzie w łazience. Gdy wyszła, zastała wszystkie świece zapalone i od razu wiedziała, że szykuje się coś wyjątkowego. Klaudia nie kryła wzruszenia, prezentując przed kamerami swój pierścionek zaręczynowy. W nadchodzącym specjalnym odcinku Rolnik szuka żony, który zostanie wyemitowany 26 grudnia, widzowie będą mieli okazję poznać więcej szczegółów zarówno z życia Klaudii i Walentyna, jak i innych par z 11. edycji programu. Klaudia i Valentin z pewnością podzielą się swoimi przygotowaniami do nadchodzącego ślubu, który odbędzie się na malowniczym Podlasiu. Choć para napotkała niektóre przeszkody, takie jak znalezienie odpowiedniego zespołu muzycznego, ich entuzjazm jest niezachwiany. Jesteśmy na etapie planowania ślubu i chociaż wydaje się, że pozostał nam tylko jeden szczegół, znalezienie zespołu, to jest to dla nas kluczowy element przygotowań, podzieliła się Klaudia. Oprócz emocji związanych ze ślubem, Klaudia podzieliła się także innymi interesującymi informacjami w swoim najnowszym poście na Instagramie.
W piątek startujemy z akcją promocyjną. Robiąc zakupy w naszym sklepie stacjonarnym, otrzymacie bon z rabatem na żywą choinkę od Klaudii z Rolnik szuka żony. Fani dobrze wiedzą, że Klaudia zajmuje się uprawą choinek, a przedświąteczny okres to dla niej czas intensywnej pracy. Jej drzewka cieszą się dużą popularnością, a teraz klienci mają dodatkowy powód do radości dzięki specjalnym rabatom. Fani, którzy od lat zachwalają jakość jej choinek, z niecierpliwością oczekiwali na informacje, gdzie i kiedy można je nabyć. Więc najnowsze wieści od Klaudii spotkały się z entuzjastycznym przyjęciem.